Witajcie! W tym filmie przedstawię Wam moim zdaniem piątkę najgorszych zadymiarzy aktualnie w Brawl Stars. Na samym starcie chciałbym Was jednak prosić o to, że jeśli seria, ta, którą teraz zaczynamy, z ciekawostek różnych i rankingów Brawl Stars Wam się spodoba i zostawicie tutaj dużo łapek w górę, to za jakiś czas nagram z niej kolejny odcineczek, a ja nie przedłużam i lecimy do pierwszej postaci. No i pierwszą postacią, z którą mi się wydaje każdy z Was się zgodzi, jest Ash. Ash, który tak naprawdę zwykłym atakiem na tym pierwszym poziomie nie zadaje za dużo, a dodatkowo bez Star Powera, który sprawia, że tylko jego pierwszy atak pochłania, jakby daje mu więcej tej jego furii, jest bezużyteczny. Dodatkowo ulta ma po prostu tragicznego, te małe bociki, one mają po prostu tak mało HP i tak mały damage, że nie da się po prostu tym ultem praktycznie nic nikomu zrobić. Jedynie może jak ktoś nie ma amunicji. Ale no naprawdę ta postać jest naprawdę zapomniana. Zwłaszcza, że jeszcze teraz, kiedy wchodzą postaci takie jak Clary and Lori czy Kit oraz Miko i Angelo, po prostu ta postać tak wypada z mety, jest jeszcze gorsza niż po prostu była. No i po prostu dlatego ludzie ją najprawdopodobniej nie grają i jest jedną z najgorszych w grze. Drugą postacią na tej liście będzie Ruffs. Postać swojego czasu bardzo często grywalna, jednak co się z nią stało? No po pewnym czasie po prostu jakby ludziom się, mi się wydaje, znudziła po prostu, przestali nim grać. I tak jak w przypadku Asha, były to po prostu nowe postacie, które miały nowe, o wiele lepsze mechaniki, sprawiające, że po prostu Ruffs został wyparty z mety. Nie oszukujmy się jednak, odbijanie pocisków od ścianek to jest zazwyczaj specyfika Rico, który jest o wiele lepszy, a ten ult, który dodawał trochę HP i damage'a, no nie jest teraz aż tak mocny przy tych wszystkich nowych postaciach. Biorąc pod uwagę to, że Supercell co jakiś czas robi zmiany typu, nie wiem, zwiększa procent HP czy damage'a zadawanych przez zadymiarzy, to naprawdę Ruffs przy czymś takim, ten jego ult jest totalnie, ale to totalnie bezużyteczny. Tym bardziej na showdownie, gdzie tak naprawdę power cube po prostu sobie zbierasz i Ruffs, jeśli już grywalny, to bardziej dla jakichś teamowych, ale według mnie jest on po prostu tragiczny i sam nim nie umiem grać i w aktualnym momencie mam na nim chyba 640 koło pucharków. A tak, 640, nie umiem nim grać, ale to jest moja chyba druga najsłabsza postać. No i wbicie jej, mi się wydaje, na 25 rank będzie naprawdę olbrzymim wyzwaniem. Kolejną postacią na tej liście jest Hank. Hank, który od razu kiedy wyszedł był dowaloną postacią. Jego damage był po prostu niesamowity, ult też siekał każdego na blisko, a dodatkowo to, że mogłeś ładować tą bańkę stojąc w krzakach i nikt cię nie widział, dodawało ci naprawdę mega dużo przewagi. Dodatkowo na kilku power cube'ach zadawał damage, o którym szelce na 10 z naładowanym ultem i hypercharge'em by się nawet nie śniło. No naprawdę, to była tak mocna postać. Jednak po jakimś czasie dostała kilka solidnych nerfów, które sprawiły, że aktualnie jest ona jedną z najgorszych postaci w tej grze. I naprawdę, Hankiem grają tylko skillowi gracze, ale czasem nawet oni mają problem, żeby coś nim zrobić.
Nie ukrywajmy, Hank teraz wbije przez ściany, ale raczej przez ściany używa się jakichś throwerów czy coś. Zdecydowanie bardziej jednak popularną postacią go przez ściany jest choćby Dynamike, nie wiem, na przykład, który naprawdę niszczy każdego, mimo iż jest w tej grze od dawna, a i tak pozostaje jedną z największych sigm w historii Brawl Stars. Zanim jednak, widzu, przejdziemy do czwartej postaci na tej liście, chciałbym Cię bardzo serdecznie zaprosić na mojego Discorda, do którego link znajdziesz w opisie. Tam macie ze mną większy kontakt, czasem organizuję też jakieś nagrywki z widzami, także zachęcam do wbicia, a my lecimy do kolejnej postaci, jaką jest Barley. Barley. Początki Brawl Stars, jedna z najlepszych postaci. Kiedyś, kiedy tylko on i Dynamike byli przez ściany, na showdownach to jak oni się teamowali, nie dało się im nic zrobić, ale to nic. Kiedyś, sam pamiętam, że jakoś 2019 rok, początek 20, jak pierwsze championshipy wychodziły, więc to chyba był 19. I z kolegami sobie ćwiczyliśmy przed tymi eliminacjami, które nam niestety nie wyszły, ale trudno się mówi. Graliśmy team compem jakimś swoim na sejfie. Była tam Jessie, Brock albo El Primo i Barley. Dosłownie Barley kiedyś był w każdym team compie na mapie. Ale jest tutaj znowu tak samo jak w przypadku większości tych postaci na dzisiejszej liście, czyli po prostu nowe, lepsze postacie i throwery. No nie oszukujmy, i powtórzę tutaj po raz kolejny, ale Larry and Lawrie po tylu nerfach nadal jest dowaloną postacią, konkuruje jedynie z nim Dynamike i naprawdę, i to sprawiło, że Barley został wyparty. Dodatkowo jest też teraz coraz więcej postaci, które więcej biją i na przykład w takim Showdownie czy Heiście, gdzie się używa już bardziej takich postaci wiadomo pod damage, to Barley po prostu stracił ten swój charakter i jest nieużywany przez graczy Brawl Stars. No i ostatnia postać na tej liście, wydaje mi się, że najbardziej kontrowersyjna ze wszystkich, a jest to mianowicie Penny. I dlaczego umieściłem ją w tym zestawieniu? Otóż tłumaczę. Słaba mechanika. Ult, którym tak naprawdę nie trafia prawie nigdy. Czasem zostaje ten ogień, który coś robi i naprawdę ten ult jest po prostu tragiczny. Atak dodatkowo zdaje małe obrażenia i jak się rozwala, no to też to nie jest duże. Jedyny tak naprawdę sensowny damage, jaki ta postać zadaje, to jest kiedy ktoś po prostu stanie w sobie dwóch zadymiarzy i te monety wszystkie rozdzielone trafią. I to jest jedyna szansa na jej porządny damage naprawdę. W aktualnej mecie Penny nie jest praktycznie nigdzie grywalna. Kiedyś była grywalna w głównej mierze na heście czy na gemgrabie. No ale teraz już naprawdę została kompletnie zapomniana i nikt, ale to nikt jej nie używa i naprawdę jest to jedna z według mnie z najbardziej tragicznych postaci w Brawl Stars. I to właśnie było moje zestawienie 5 najgorszych według mnie aktualnie postaci w Brawl Stars. Dajcie znać w komentarzach, czy się zgadzacie z moim zestawieniem, czy jednak jaką postać byście zmienili, a jak tak, to dlaczego i na jaką. A ja już się z wami żegnam, do następnych, trzymajcie się, narka!